Ok, następną rzeczą, którą trzeba wykonać, żeby zwalidować lepiej ten przycisk, to do tego służy następny parametr, gdzie możemy stworzyć sobie przykładowo metodę <clears throat> zwracającą wartość boolową, sprawdzającą warunek i zwracającą, czy imię nie jest puste oraz czy nazwisko nie jest puste. To możemy tu wkleić. Do tego jeszcze trzeba wykonać jedną rzecz, czyli w momencie, kiedy będziemy wpisywać nazwisko, trzeba poinformować ten properties, że zostało coś zmienione w polu surname. Tak samo jak tutaj. OK. Czyli w chwili obecnej, tutaj trzeba jeszcze to usunąć. W chwili obecnej możemy to przetestować. Czyli odpalając aplikację, tak jak widać, w momencie, kiedy jakieś pole jest puste, to nie można klikać na przycisk. Jeżeli jest odwrotnie, to można ten przycisk jest aktywny, przy czym nie pojawiają się dane. A już widzę błąd. Po pierwsze jest tutaj o. Pytanie, czy on ci przeładował teraz. Dobra, trzeba wyłączyć i włączyć jeszcze raz aplikację. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Imię jako A, A, O. Tak jak widać. W chwili obecnej stworzyliśmy aplikację, która przyjmuje imię i nazwisko, dwa pola i pokazuje je w tym regionie oraz w momencie, kiedy usuniemy i jakieś pole jest puste, to nie pokaże nam, nie pozwoli nam wykonać tej operacji.